No, powiem wam, tak się cieszę. Powiem wam tak. Cieszę się właśnie, że Karolinkę zabieram na wyjazd, że sobie pojedziemy. Karolince się przyda odpocząć, bo powiem wam, ten bardzo zły, daremny człowiek ją po prostu niszczy. Robi jej pod górkę, cały czas jej grozi, więc cieszę się, że, słuchajcie, drodzy widzowie, cieszę się, że mogę ją zabrać, że sobie odpoczniemy. Przyda się Karolince troszkę odetchnąć od tego wszystkiego, bo nie można żyć cały czas w nerwie, w stresie. I to jest straszne, drodzy widzowie, naprawdę. To jest straszne. To jest straszne.
Karolina. 10 złotych. Na chuj wy dzbany obrażacie w kółko Karoliny, zajmijcie się swoim zjebanym życiem, bo czytać i słuchać się nie tego nie da. Grzesiu, wyciszaj obraźliwe donaty i walcz o nią.
Dziękuję serdecznie, Karolina, za dychę. Ja cały czas walczę. Ja cały czas walczę o Karolinę, ja cały czas staram się jej przemówić parę rzeczy do rozsądku. Ja wiem, że ona biedna później będzie płakać za to, co ona teraz być może robi. Staram się cały czas ją przed tym przestrzec. Nie wiem, kurwa. Nie wiem dlaczego ona ma chyba otoman, kurwa, na oczach czasami i wielu rzeczy nie rozumie, ale tak jak wam mówiłem, ona jest indywidualistką i zawsze podejmie taką decyzję, jaką ona uważa. Więc co mam wam powiedzieć, no. A jest już Karolinka na live, czy nie? O, jest Karolinka na live. Właśnie, dodajemy Karolinkę na live. Ciekawe, czy odbierzecie. Uuu, nie odbiera Karolinka. Co się dzieje, że Karolinka nie odbiera? Jest! Jest, proszę bardzo. Dobry wieczór. A jaką ma pani piękną koszulkę? Pani ma taką piękną koszulkę
Dobry wieczór.
i taki piękny makijaż? Pani na trening idzie, czy ja...
Grzesiu,
Tak.
a odczytałeś Instagrama?
Poczekaj.
Tak, a odczytałeś Instagrama?
Odczytałem Instagrama, ale nie odpaliłem filmików, których mi wysłałaś. Ale odczytałem. Widziałem. I co tam jest? Grubo tam jest, czy nie?
Że co?
Jest płacz, czy nie?
Czy nie?
Poczekaj, bo przycina strasznie. Kurczę.
No, wiem, bo ty masz słaby internet. Ja chyba niedługo do was tam przyjadę już, wiesz? Wezmę się jeszcze wykąpię, może się ten, przybiorę się w coś i przyjadę do ciebie. A jak tam słyszysz? A jak to się w ogóle stało i tak dalej?
Już zacina cię. Zacina mi strasznie.
Zacina? To ciebie kotuś zacina strasznie.
Wiesz co? Dobra, poczekaj chwilę. Rozłączę się na chwilę i połączę się z tym internetem.
No dobra, okej, to czekam na ciebie. Ale muszę ci powiedzieć, że piękna jesteś. No nie, nie zdążyłem. <laughs> Szkoda. Ale ona o tym wie, że ona jest piękna. Pięknie jest. Pięknie wygląda. O, dziewczyny w ogóle mają moje ciuchy. Muszą mi oddać moje ciuchy. Ojejku. Chce mi coś wysłać, żeby skłócić mnie z Karolinką. Jak mi przykro, bo mnie nie skłóci. O babci gada? Ojej. Może chce do niej przyjść na herbatkę. Nie wiem, zazdrosny jest, że mam fajną babcię, nie rozumiem jego. Że mi o babci gada. Może chce przyjść. Jak coś, to może przyjść kupić ciastka, kawę jakąś dobrą. Może przyjść odwiedzić moją babcię, nie ma problemu. Chociaż nie wiem, czy moja babcia z jakimiś dzbanami by chciała rozmawiać. Dobra, słuchajcie, na chwilkę się rozłączę. Idę się już szykować i jadę, słuchajcie, do Karolinki. Jadę, słuchajcie, do Karolinki. <clears throat> Bo już nie chce mi się prowadzić tego live'a. Idę się ogarnąć, jest już 23. Dobra. Rozłączam się. Trzymajcie się, dobrego wieczoru.